Cały rozwój języka i w ogóle mowy w tym okresie poprzedzającym rozpoczęcie nauki szkolnej działa przeciwko łatwemu startowi w czytanie. Na czym to polega? Otóż, gdy dziecko zaczyna mówić, posługuje się dźwiękami sylab. Ma, ma, ba, ba. Sylaby są naturalnymi dźwiękami. Naturalnym dźwiękiem nie jest głoska p, k, r. W związku z tym, ponieważ ta świadomość tych naturalnych dźwięków, jak za chwilę okaże się, jest bardzo potrzebna i pomaga dziecku na tym etapie początkowym, w związku z tym jest to pewna, no, pożądana umiejętność. Tymczasem cały rozwój dziecka od pierwszych prób generowania dźwięków do rozpoczęcia nauki szkolnej jest ukierunkowany, zoptymalizowany na upłynnienie mowy, na koartykulację, czyli zatarcie granic między tymi poszczególnymi naturalnymi dźwiękami mowy, którymi są dźwięki sylab. Dziecko rozpoczyna naukę szkolną i na skutek tego naturalnego, fizjologicznego rozwoju mowy nie ma dostępu do struktury naturalnych dźwięków. To wszystko zostało połączone w jeden akt fonacyjny. Granice między sylabami uległy całkowitemu zatarciu. <clears throat> Jest taki pan profesor Lieberman, który bardzo lakonicznie określił istotę trudności w czytaniu, a mianowicie powiedział, że czytanie dlatego jest tak skomplikowane, ponieważ mowa jest tak prosta, tak łatwa. Tutaj raczej należałoby to sparafrazować, że mowa na skutek naturalnego rozwoju i tej koartykulacji upłynnienia stała się łatwa. Ale dzięki temu ten punkt wyjścia do nabywania umiejętności czytania stał się tak trudny. Na czym to polega? Są dzieci, które Właściwie bez instrukcji, bez wysiłku. W sposób taki no niemalże spontaniczny nabywają te umiejętności. I są dzieci, które mimo ogromnego wysiłku mają w dalszym ciągu trudności. Na czym polega tutaj rola tego, yy, tej świadomości fonologicznej, czy dekodowania fonologicznego? Otóż wyobraźmy sobie, że ma dziecko odczytać poprawnie wyraz masło. I ono może to zrobić w ten sposób. My, A, S, E, O. Wiemy, nic z tego nie wyjdzie. Dlaczego? Bo zabrakło dwóch elementów. Zabrakło głosek, zamiast tego były nazwy w alfabecie. I dwa, zabrakło podziału tego łańcucha kolejno generowanych dźwięków w pewne całostki dźwiękowe, to znaczy w naturalne dźwięki mowy. W tym przypadku takimi dwoma dźwiękami jest Ż, K. W przypadku wyrazu masło jest ma, sło. I jeżeli dziecko prawidłowo, precyzyjnie odczytało wyraz masło z rozdzieleniem na te dwa izolowane dźwięki ma, sło, to nie tylko nauczyło się czytać wyraz masło, ale cały szereg również innych wyrazów, takich, które powstają z kombinacji tych dwóch dźwięków. Ma, sło, przestawię kolejność, jest sło, ma. Dźwięk sło występuje w wielu wyrazach. Słoik, słoma, słowa, słodycz i tak dalej. Na tym polega istota tego lawinowego rozwoju umiejętności czytania, że cokolwiek, co prawidłowo odczytam, staje się nagle kapitałem dla odczytywania kolejnych dalszych wyrazów, jeżeli uświadomiłem sobie tą strukturę dźwiękową, tą strukturę fonologiczną. Możemy powiedzieć, że nasza mowa składa się, że dźwięki słów składają się z modułów dźwiękowych. I cała istota nauki czytania polega na przyporządkowaniu tym właśnie modułom dźwiękowym modułów graficznych sylab, grup znaków literowych. U niektórych dzieci, zwłaszcza na skutek zatarcia tej świadomości, utraty świadomości modularności dźwiękowej, tej świadomości fonologicznej, ten proces jest bardzo trudny. I dlatego musimy pamiętać o tym, że zanim rozpoczniemy pracę z tekstem, Z literami. Koniecznie musimy przywrócić dostęp do świadomości dźwiękowej, do świadomości fonologicznej. Jak to zrobić? Mówię dziecku, powiedz mi, z jakich dźwięków się składa słowo Tomek. Tomek. To ja mówię, to powiedz głośniej. Tomek. A mówię, a krzyknij. Tomek. I wtedy ten naturalny łańcuch koartykulacyjny ulega rozbiciu na dwa akty fonacyjne, które odpowiadają tym dwóm naturalnym, izolowanym dźwiękom. Potem, jak już dziecko wie, dowiedziało się, że to jest Tomek, to pytam go, które jest pierwsze? No to. A drugi dźwięk? Mek. A przestaw je teraz, co powstanie? Bardzo trudne. Mek to. Zanim rozpoczniemy naukę czytania z literami, musimy do perfekcji doprowadzić u dziecka operowanie, manipulowanie naturalnymi dźwiękami. Bez tego bardzo trudno nauczyć się jest czytać. Dochodzi do spiętrzenia trudności, o których mówimy, że właściwie czytanie w pewnym sensie się staje niemożliwe. Mission impossible. To jest sytuacja, z jaką bardzo często mamy do czynienia w tej psychologii lotniczej. W tych sytuacjach, kiedy pilot znajdzie się w warunkach równoległego rozwiązywania wielu zadań. Teraz, w tym czasie, jeżeli się spóźni z decyzją o sekundę, jest za późno. To jest sytuacja, w której również znajduje się dziecko na etapie początkowym nauki czytania. Punktem wyjścia do diagnostyki i no, pewnych specyficznych propozycji terapeutycznych jest ilościowy, stricte ilościowy pomiar tych dwóch aspektów czy składowych czynności czytania. Chodzi o sprawność dekodowania fonologicznego i rozumienie czytanego tekstu. Ponieważ czytając postrzegamy wyrazy jako całości <clears throat> na podstawie pierwszej litery, obwiedni i długości wyrazu, W związku z tym, jeżeli mamy ocenić sprawność dekodowania fonologicznego, musielibyśmy wykluczyć, zablokować możliwość całościowego odczytywania wyrazów i niejako przymusić badanego do przejścia do tego wyjściowego czy początkowego trybu dekodowania fonologicznego. Jak to zrobić? Więc yy, opracowaliśmy taką metodę proleksja. Jest dysleksja, więc przeciwdziałanie uznaliśmy, że dobrze będzie określić mianem tutaj proleksja. To jest zespół metod, które pozwalają w sposób izolowany te dwa aspekty czytania ocenić. Jakiego materiału należy użyć do y, oceny dekodowania fonologicznego? Nie powinien to być oczywiście wyraz. Można by spróbować z wyrazami nonsensownymi, składającymi się z prawidłowych sylab. Uznaliśmy jednak, że to wymagałoby w trakcie wykonywania tego badania bardzo pieczołowitego, starannego nadzorowania przebiegu badania, co oczywiście ograniczałoby możliwości wykorzystania takiego testu i wymagało wysokich kwalifikacji do wykonania takiego testu. Postąpiliśmy inaczej. Aby zablokować to całościowe odczytywanie wyrazów, postanowiliśmy dziecku dać do odczytywania wyrazy zawsze tej samej długości, składające się z jedenastu znaków literowych. Wtedy długość takiego wyrazu na pewno nie może służyć różnicowaniu znaczeń takich wyrazów. Pierwsza litera i obwiednia no też nie powinna nieść żadnej informacji. Ponieważ nie ma takich wyrazów, w związku z tym utworzyliśmy takie wyrazy jedenastoliterowe z połączenia dwóch prawdziwych wyrazów. Takie połączenie nazwaliśmy słowami łańcuchowymi i taki łańcuch może się składać z połączenia wyrazu trzyliterowego i ośmioliterowego, względnie też cztero i siedmio, pięcio i sześcio, sześcio, pięcio, siedmio, cztery i osiem, trzy. Komputer najpierw losuje miejsce podziału w zakresie od trzech do ośmiu, dlatego że podział takiego wyrazu łańcuchowego może nastąpić po trzecim, względnie po czwartym, po piątym, po ósmym znaku literowym.
Materiał leksykalny wykorzystywany w tym teście sformatowaliśmy do tablicy, w której w poszczególnych kolumnach znajdują się wyrazy trzyliterowe, cztero, pięcio, sześcio, siedmio i ośmioliterowe. W każdej kolumnie znajdują się wyrazy o określonej długości, ale takie, które są całkowicie jednoznaczne dla dziecka już na tym początkowym etapie nauki czytania. Komputer po wylosowaniu tego przypadkowego miejsca podziału, jeżeli na przykład wypadnie, że to ma być podział po trzeciej literze, sięga do kolumny wyrazów trzyliterowych, losuje przypadkowy wyraz, następnie do kolumny wyrazów ośmioliterowych, losuje i zestawia je razem. Ten proces zestawiania wyrazów łańcuchowych jest całkowicie przypadkowy. Dlatego, że jest przypadkowe miejsce podziału i jednocześnie są różne przypadkowe wyrazy, które w określonych kombinacjach występują. Zadaniem badanego jest dokonać podziału takiego wyrazu łańcuchowego na dwa tworzące go wyrazy. Zaletą tego jest to, że ilość wersji takiego testu jest właściwie nieograniczona. Komputer losuje, drukuje, w związku z czym tego testu nie można się nauczyć, nie można go opanować. Możemy ponawiać badanie. Nie tylko w krótkim odstępie czasu, na przykład cotygodniowym, ale możemy tego samego dnia wielokrotnie ocenić sprawność dekodowania fonologicznego. Mało tego, ponieważ to jest ten sam materiał leksykalny, w związku z tym można określone wartości czy parametry, które uda się y, zmierzyć. Tymi parametrami tutaj jest poprawność wykonania testu oraz czas, jaki jest potrzebny na przykład do podzielenia czterdziestu ośmiu takich wyrazów łańcuchowych. Ten czas, on jest, jak powiedziałem, tą podstawową miarą, tym podstawowym parametrem sprawności dekodowania fonologicznego. Natomiast liczba błędów, jaką badany może popełnić, jest taką wskazówką wiarygodności dla tego typu testu. To znaczy, przyjmujemy, że jeżeli <clears throat> na te czterdzieści osiem łańcuchów zdarzy się, że badający popełni dwa błędy, uważamy, że jest to wynik wiarygodny. Jeżeli to jest więcej niż dwa błędy, omawiamy z badanym rodzaj tego błędu, jego istotę, ponawiamy test i Możemy uzyskać wtedy tą wiarygodną miarę przy tej znormalizowanej liczbie dopuszczalnych błędów. Jak w ogóle tradycyjnie się bada rozumienie czytanego tekstu? <clears throat> Dajemy dziecku do odczytania tekst, a następnie odczytujemy pytania kontrolne, na które dziecko ma odpowiedzieć tak lub nie. I oczywiście liczba prawidłowo udzielonych odpowiedzi ma wskazywać stopień zrozumienia tego, co dziecko czytało. Takie jest oczekiwanie, dążenie. W rzeczywistości jednak na tą możliwość odpowiedzi rzutuje cały szereg dodatkowych czynników. Na przykład dziecko nie może przewidzieć, o co będzie pytane. Jego doświadczenie życiowe powoduje, że czytając ten tekst zwraca uwagę w mniejszym lub większym stopniu na te elementy, czy tą informację, która jest mu w jakiś sposób bliższa. Przede wszystkim badamy w tym teście zdolność zapamiętania. A my nie chcemy badać, w jakim stopniu dziecko pamięta to, co czytało, czy treść tego, co przeczytało, tylko chcemy ocenić rozumienie czytanego tekstu. I tutaj w sukurs przyszło nam następujące podejście, które określa się jako ocena rozumienia w trakcie czytania. Po angielsku to jest Online Comprehension Testing. To znaczy w trakcie czytania osoba badana musi wykazać się, że rozumie to, co czyta. I tutaj przez analogię do testu słów łańcuchowych zaproponowaliśmy test zdań łańcuchowych. Na czym to polega? Jest trzydzieści sześć opowiadań. Komputer w pierwszej kolejności losuje numer opowiadania, a następnie losuje numer zdania w tym już wylosowanym tekście. W kolejnym kroku zestawia tak przypadkowo wylosowane zdania z różnych tekstów, bo chodzi nam o to tutaj, żeby zablokować tą możliwość predykcji, żeby zablokować tą możliwość podpowiadania, jaką dysponujemy, czytając tekst, który tworzy pewną całość. Ten kontekst, który tak bardzo pomaga nam dekodować znaczenia, on w tym przypadku zostaje zablokowany. Te przypadkowo zestawione zdania napisane są z małej litery, bez kropki, jedynie imiona własne są z dużej litery. Zadaniem badanego jest postawić kreskę rozdzielającą zdania.
Bez precyzyjnego odczytania każdego wyrazu nie jestem w stanie wskazać, gdzie zaczyna się jedno, gdzie kończy drugie zdanie. Dlatego, że tutaj ta składnia, ona, ten syntaks, on jest podpowiadany przez tą postać graficzną, przez tą kropkę. Ja wiem, w jakim zakresie muszę próbować zestawić, scalić znaczenia poszczególnych wyrazów, żeby zrozumieć je, ich sens. Tutaj tego nie ma. To jest test, który w sposób kategoryczny wymaga czytania z, ze zrozumieniem każdego kolejnego wyrazu. I to jest ten nasz sposób na ocenę umiejętności czy tej zdolności rozumienia czytanego tekstu. My o nic dziecka nie pytamy. Badany nie musi niczego pamiętać. W trakcie badania musi jedynie we właściwym miejscu postawić kreskę. Zarówno w jednym, jak i w drugim teście. Proszę zwrócić uwagę, że rola badającego właściwie jest minimalna. Sprowadza się ona jedynie do wstępnego instruktażu i podania dziecku materiału do wykonania testu. W trakcie badania badający praktycznie nie wchodzi w interakcję z osobą badaną. W związku z tym nie ma tego procesu zakłócającego i tego subiektywnego elementu, który występuje w każdym tradycyjnym badaniu, czy to sprawności dekodowania fonologicznego, a szczególnie jeżeli chodzi o testowanie czy ocenę rozumienia czytanego tekstu, w tych tradycyjnych metodach, metodach udział tego czynnika subiektywnego, osoby oceniającej, jest bardzo duży i w związku z tym trudno jest porównywać wyniki tych testów, które zostały przeprowadzone przez różne osoby.